Witam Was bardzo serdecznie, kochani telewidzowie, w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Dziś przeżywamy już piątą niedzielę wielkanocną roku B. W poprzednim tygodniu Pan Jezus posłużył się terminem dobry pasterz. Dziś mówi o krzewie winnym, że On jest krzewem winnym, my latoroślami. W przypadku, gdy odcinamy się od źródła życia, to wchodzimy w śmierć. Co jest, prawda, jak najbardziej logiczne, uprawnione takie twierdzenie. Innymi słowy, w kontekście życia duchowego kluczowym, strategicznym, pivotalnym jest mieć dobrą relację z Chrystusem. Innymi słowy, wiara, życie pobożne winno być potrzebą serca. Nie może być jedynie na pokaz, czy też jedynie zewnętrznym tylko przeżywaniem. Tu naprawdę chodzi o to, by z Chrystusa czerpać soki życia, by mieć z Nim piękną relację i rozmawiać z Nim, i przyjmować Jego ciało i słowo z przyjemnością. W innym przypadku będziemy jak części krzewu winnego odcięte od niego, które po pewnym czasie usychają, karłowacieją i nadają się jedynie na spalenie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże.
I know gold is not enough.